To mało powiedziane oraz goście, ale po kolei. Z grupy Impro to mało powiedziane. Lena! Asia! Bartek! Piotrek! Oraz goście z Teatru Improwizowanego Improkracja z Wrocławia. Dobrosława Bela i Tomek Marcinko. Okej, czy ktoś jest pierwszy raz w ogóle na występie improwizowanym? Ręka w górę. Tam jest jedna, dwie, pierwszy rząd w ogóle. Gratuluję scenę i my ten pomysł realizujemy na scenie. Mam nadzieję, że nie zagmatwałem. Wszystko zależy dzisiaj od was. To, co wy nam podacie, my przedstawimy. Ale też musimy was rozgrzać, żebyście byli gotowi rzucać nam jakieś sugestie. Także pierwszą taką rozgrzeweczką, którą zrobimy, to się nazywa tak, nie. Zasada jest prosta, kiedy ja mówię tak, wy mówicie nie. Nie mogę innej dać deski. Dobra, kiedy ja mówię tak, wy mówicie nie, kiedy ja mówię nie, wy mówicie tak. Proste. Tak. Nie. Nie. Tak. Tak, nie. Nie, tak. Tak, nie, tak. Nie, tak, tak. Tak, tak, nie, nie.
Nie, nie, tak, tak.
Tak, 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 nie, nie, nie.
Nie, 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 tak, tak, tak.
Tak, tak, nie, nie, tak, tak, nie.
Nie, nie, tak, tak, nie, nie, tak.
Okej, teraz dołóżmy sobie jeszcze do tego takie kolejne dwa zwroty. Kot, pies. Czyli kot.
Pies.
Pies.
Kot.
Kot, pies.
Pies, kot.
Pies, kot, pies, kot.
Kot, pies, kot, pies.
Kot, pies, kot, pies, tak, nie.
Pies, kot, pies, kot, nie, tak.
Nie, nie, tak, tak, pies, pies, kot.
Tak, tak, nie, nie, kot, kot, pies.
Tak, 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 tak.
Nie, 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 nie.
Dobra, teraz przybijmy piątkę osobie z prawej strony.
Tak, zróbmy to!
Teraz uściśnijmy rękę osobie z lewej strony.
Tak, zróbmy to!
Teraz wszyscy krzyknijmy swoje imię.
Tak, zróbmy to!
Teraz wszyscy klepią osobę z prawej strony po plecach. Zróbmy to! Teraz, a teraz osobę z lewej strony, po głowie. Tak, zróbmy to! Wszystkich na scenę? Polega to na tym, że tutaj się teraz ustawią w dwóch rzędach.
I osoby na przedzie będą odgrywały scenkę. Każdą scenkę będziemy rozpoczynali głośnym odliczaniem 3, 2, 1, impro. Spróbujmy? 3, 2, 1, impro! Super. Teraz podajcie pierwsze miejsce, pierwsze miejsce akcji.
Samochód.
Kurnik, samochód. Coś jeszcze?
Las.
Las.
Cmentarz.
Cmentarz. Nasz ulubiony. No może weźmy samochód.
Mógłby pan?
Pani nie umie?
Czy ja wyglądam na mężczyznę?
Czy jest pani blondynką?
Czy pan nie widzi moich odrostów?
Nie, jest pani ruda.
Nie mogłaś wybrać innego kina?
Co ci się w tym nie podoba?
Nie słyszysz, że nie słychać filmu?
Ale atmosfera chyba jest okej.
Możesz odkręcić szyby?
Mogę.
Które to sprzęgło?
A to nie jest tam tylko jeden pedał?
To co to za auto?
Maluch.
Umyć pani szybkę?
A co jeszcze potrafisz robić?
Ściąganie majtek wystarczy?
Może zechcesz wejść do środka do mojego auta.
Tak szybko?
Jesteś nieśmiała?
A ile jest mi pani w stanie zapłacić?
A od jakiej stawki zaczynają się twoje ceny?
Czy 100 to za dużo?
Czy to już jest piątka?
Tak!
Kiedy dojedziemy na miejsce?
Nudzisz się?
Czy jedyną rozrywką nie jest obserwowanie, co się dzieje na zewnątrz?
A nie podoba ci się mój styl jazdy?
Czy 30 na godzinę to nie jest przypadkiem przekroczenie prędkości?
A ja myślałam, że za szybko.
Dobra, zmieńmy miejsce. O tak.
Pokazać ci mój miecz?
Co masz na myśli?
Czy nie sądzisz, że mój samurajski miecz jest przepiękny?
Skąd go masz?
Uwierzysz, że ukradłem
Spływamy po rowie.
To jest jakiś szyb? Szyb?
Nie wiesz, że można z tego zrobić ślizgawkę?
Z zamku?
Z rowu.
Czy odzwierciedleniem mojej duszy jest twoja dusza?
Lubisz zagadki, prawda?
Nie widzisz, że mam długą brodę?
Długo ją hodowałeś?
Starego Testamentu?
Pójdę poszukać.
Jaka jest pokuta za danie w mordę?
Może sprawdzisz?
Na tobie? Na tobie?
A może tu?
Kobieta księdze?
Czy ty się czepiasz?
Tak.
Możemy dzisiaj nie bić się na kolanach?
A na co masz ochotę?
Na groch.